Teraz policzę od 1 do 3 i na 3 połączysz się z ciałem subtelnym Marioli. 1, 2, 3.
Ja jestem, ale Mariola jest, co jest na chińskim murze, na takiej wieży, bo tak masz, jak jest mur i są takie wieżyczki na takich wzgórkach, na górach, żeby było te wieże obserwacyjne.
A?
Ona jest na takiej wieży, ale nie stoi, wiesz, nie obserwuje, tylko jest wmurowana. <laughs> Na chińskim murze, po prostu jest wmurowana w chiński mur.
Murowana
O, może w ten sposób. Jest takim jednym głazem, kamieniem, coś takim elementem.
elementem w tym murze, tak?
Mhm.
Rozumiem. Czyli nie może się w ogóle poruszyć.
Nie, jest wmurowana. Ona, wiesz, ja widzę chiński mur, widzę te wieżyczki, tylko że nie jako strażnik, osoba, która pilnuje, nadaje sygnały, ona nim nie jest, tylko jest, są takie, wiesz co, jak to nazwijmy, wąskie dwa okienka, ale ona pomiędzy tym jest takim kamieniem, takim głazem włożonym, to znaczy jej energia, żebyśmy się rozumiały.
Murowana. Aha. Energia. Mhm.
I ona tam jest wsadzona. Tak jakby nie za bardzo, wiesz, czy czasem nie jest, zasila ten mur, ale tam bardzo dużo czuję takich martwych istot, które budowały i to nie tylko są i Chińczycy, bo i są Mongołowie, i są Azjaci, Mongołowie i mówię, nawet czuję Europejczyków,
O. A. Tak.
co budowali ten mur. Ale to są takie ofiary, które tam zginęły. Spadł głaz, spadły z wysokości, z wyczerpania, z wysiłku. Niektórzy byli już schorowani, połamane nogi czuję, bo aż mnie nogi zabolały.
Aha.
Wiele osób, które są włożone w ten fundament muru. No jak to ja to mam wytłumaczyć?
Okej, rozumiem. Ciała subtelne tam są uwięzione, jest tam wiele ich, tak?
Bo to nie jest tak, wiesz, wiele, wiele, patrząc bardzo dużo.
I dużo osób tam zginęło, tak? Dobrze. A dla kogo był robiony ten chiński mur? Dlaczego zrobili ten chiński mur?
Jedna rzecz, to się bronili przed stepami, przed Mongołami, przed innymi najeźdźcami.
Mhm.
Druga rzecz, patrząc od strony eterycznej, tam jest bardzo dużo punktów takich kulminacyjnych, eterycznych.
No.
Bardzo dużo wydostaje się energii i ta energia jest jak Wąż przychodzi mi kundalini.
Aha.
Jest z jednej strony bardzo pozytywna, kto ją opanuje, potrafi dużo rzeczy zrobić takich cudownych, a z drugiej strony jest bardzo negatywna, że potrafi człowieka zabić. Jeżeli ktoś zajmuje się kundalini, a nie ma, bo to trzeba mieć, wiesz co, do tego, jak się mówi, smykałkę, predyspozycję.
Mhm.
Nie ma do tego, to ta energia potrafi człowieka zniszczyć. Nawet potrafi, wiesz, doprowadzić do szału, do szaleństwa, do śmierci przez taką energię. Czuję tam masę takich właśnie punktów, wzgórków, płaszczyzn, jest naprawdę bardzo dużo. Nawet woda.
Tam jest jak są worteksy takie energetyczne? Przejścia?
Tak, takie przejścia, takie dosłownie portal, to jest portal, ale to mówię, to jest jak wąż kundalini ma podwójną energię.
Portale? Okej.
W jednym, żeśmy zrozumieli, w jednym strumieniu przeplata się, po prostu się przeplata.
Mhm. Rozumiem. Dobrze. Ile procent energii ma Mariola?
Tu i teraz, ja mówię zawsze na stan obecny 35.
Mhm. Mhm. Gdzie jest reszta energii Marioli? Świeci na czerwono.
W tym murze, ale wychodzi poza tą wieżę ta jej energia. Tak jak wiesz, tak, opiszmy to tak, jest wieża i jest jedna strona muru, ta dłuższa część chodnikowa. Nigdy nie byłam na chińskim murze, ale widzę, że tam są takie stopnie chodnikowe. Druga część i to jest do jednej, drugiej tego, z jednej i z drugiej strony tego muru, czyli obejmuje wieżę i po połowie z prawej i z lewej strony. Bardzo duży połać ona zasila. To jest machina, tak, tak, ten mur, ale tak, to jest machina właśnie taka w środku energetyczna.
Zasila ten mur. Aha, machina. No.
Widać tryby. Jejku, jak ja to mam, wiesz, jak koło młyńskie wygląda i te tryby zachodzą jeden na drugiego i jak się cofnąć, bo już wiem, o co mi tu chodzi, wiem, jak to mniej więcej funkcjonuje, ile tych ciał subtelnych tego to zasila, wiesz co, to nie tylko jest mur fizycznie z kamienia, z kości ludzkich, z kości zwierząt, z masy jaj, jajo to ma znaczenie, bo to jest życie, a więc z masy jaj, ma te tryby, co są w środku, ja mówię energetycznie, nie fizycznie, te tryby, co pracują, ona zasila wieżę.
No. Aha. Mhm. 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 Tak, wszystko. Mhm.
Wieża to jest taka wyciąganie energii, tu resztę zasila, napędza to jak koło młyńskie, ta energia.
Mhm.
Idzie tak, strumień idzie do góry, do kosmosu, a druga część idzie w ziemię, czyli do jądra ziemi, idzie w tą stronę, czyli jest blokada na chińskim murze, no tak ja nazwę tak, do jądra ziemi i do kosmosu idzie, do litosfery, atmosfery, idzie druga część energii.
Mhm.
Czyli to jest tak jakby Ziemię podzielił na pół takimi kopułami, czyli kopuła w kopule, czyli życie w życiu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Odrodzenie się ziemi, czyli reparacja tej ziemi. Broni się, ale tu jest właśnie, broni się przed odnową ta energia. Nie chce tej odnowy, nie chce tej regeneracji, więc mówię kopuła w kopule. Mamy jedną kopułę, która się odradza, tu już od jądra ziemi widzę ziemia w ziemi, czyli nowa ziemia się tworzy.
Mhm. No.
I druga kopuła to jest ta negatywna kopuła, która broni się przed tą pozytywną kopułą. Skomplikowane.
Okej. Bo nie chce po prostu być przejęta przez tą pozytywną, tak?
<laughs> Tak. Nie chcę rozpadu, nie chcę rozpadu. Oni się starają jak najwięcej i jak najszybciej zdobyć energię, pochłonąć, żeby się bronić.
Chce rozpadu. Kto chce energię pochłonąć?
Byty, zła energia, czyli byty. Smoki, wilgianie, demony, aniel, jak zawsze anielskich nazywam.
Czyli oni się wszyscy żywią tą energię z tego, wydzielana przez te ciała subtelna z tego muru, tak?
Tak, z tego, tak.
Mhm.
Tam są różni. Masz pełną gamę.
Ile gamę bytów, dobra. Czyli dla nich to jest po prostu taki przystanek, gdzie się mogą nażreć energii, tak?
To jest taka sfera, nazwijmy to ochronna, tak, dla tych. Tu jest nasz mur, podzielona ziemia, energetycznie góra, dół.
Mhm.
W ziemi, w środku ziemi jest nowa ziemia,
Mhm.
jasna, błękitna, nowa ziemia, która się dopiero tworzy.
Tworzy. Mhm.
Ona się tworzy, czyli ludzie bardziej obudzeni, świetli, oni tworzą tą energią tą nową ziemię.
Mhm. Mhm.
Ale tu masz, bo to jest druga ta sfera, ta negatywna, ten pomieszany dobro ze złem, czyli jeszcze ta ciemna sfera, to jest te dwie kopuły, kopuła w kopule. To jest obronne.
Dobrze. Dobrze. I powiedz mi, ile tam ciał subtelnych jest uwięzionych energii?
Miliony. To już nie idzie w jednostki, to idzie w miliony.
Miliony. Mhm. Co się dzieje z takim człowiekiem, który przechodzi przez ten mur i pojechał na wakacje, zobaczyć ten mur chiński? Co się dzieje z tymi ludźmi, jak przejdą ten mur?
Powiem Ci tak, niektórzy mają kajdany pozakładane, niektórzy zmieniają się osobowość. Jak to się mówi, całkowicie przechodzą przebiegunowują się, całkowicie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zmieniają się, niby to wiesz, zauważasz po pewnym momencie, ale tam jak przebywając na tym murze, przechodzi przez nich taka fala magnetyczna, elektromagnetyczna od spodu przez całe ciało.
Mhm. Mhm.
Zmienia im się całkowicie percepcja widzenia. Jak ktoś jest osobą pogodną, radosną, znajduje się tam, z niego wyjmują to życie, a zostaje ten smutek, żal, ale mówię, to następuje w takim chronologicznym systemie, wiesz, że to się zmienia z czasem i do około miesiąca, niektórzy mają do pół roku, są całkowicie inne osoby.
Mhm. Mhm.
Dopiero można to takie delikatne, wiesz co, dostrzec, że mają podpięcia, że tam ktoś z nich jest, ktoś się przypiął, są dziwne też jakieś energie, nie stąd, które korzystają, ale cały czas 1/10 energii tych osób, co były na tym murze, przesyłają taką smużką. Nawet żebym, ja jestem w Polsce, jestem teraz, przechodzę na chiński mur, ja tam się przebywam 2-3 godziny i ja już zostawiam tam taką, najwyżej to kroplę potu swoją.
No. Mhm. Mhm.
Oni z tej kropli potu już tworzą taki egregor i ja już mogę tam tworzyć, z Polski wysyłać swoją energię. Czyli taką delikatną cząsteczkę wysyłam tam, która jest cały czas tam kumulowana i ona już zasila. Mają moje DNA, znają moje ciało subtelne, znają moją strukturę, znają wszystko to, co jest we mnie, z tego jednej tej kropli DNA. Więc takie mówię, powiem, że jestem tak, tylko tam byłam 2 godziny, przyjeżdżam do domu i tak ich zasilam.
Przez to, że byłeś tylko tam. Mhm. Mówi się, że mur chiński to jest jeden z 7 cudów świata.
Bo jest. Nie każdemu człowiekowi się to udało wykonać. Bardzo dużo ludzi tam zginęło. Zwierząt, ludzi. Wiesz co, przyszły mi jaja. Jaja to jest takie spoiwo do materiału budowlanego. Tam są układane kamienie, głazy, ale one są też takim materiałem spoiwem, tak jak beton teraz, tak? Żeby się to trzymało.
No.
Ale tam są wkładane w to jaja, czyli też takie życie.
Jajka, czyli jajka jest klejem też.
Tak, życie. Rozumiesz? Jajo to jest życie, to jest cząstka życia.
Myślałam, że klej do klejenia, kamień
Tak, zgadza się, bo spaja. Dlaczego my używamy jaj na przykład do pieczenia ciasta, dodajemy do mięsa, bo co się, pokleimy.
do ciasta. Mhm. Klej, okej.
Poklei. Tak samo i tam.
A co robi to z naszym ciałem, jak jemy jajecznicę? <laughs>
<laughs> To jest życie. Pamiętaj, my jesteśmy po prostu miercożercy. No niestety, jesteśmy miercożercy.
Dobrze, czyli to jest jeden, czyli ci ludzie zginęli podczas budowy tego cudu świata, ale nie giną, jak chodzą tam.
Tak.
Nie, teraz w obecnej chwili nie giną. No chyba że samobójca, a zdarzają się takie przypadki, że po prostu mają, tak, wyskoczył, specjalnie to zrobił, wszedł, nie miał takiego zamiaru, nie miał planu, ale energia na niego źle podziałała, wiesz co, i po prostu ludzie, tak się dzieje.
Tak. Tak. Ktoś wyskoczył. Działa. Wyskoczył.
Niektórzy po prostu idąc, umierają na tym murze.
Mhm. To są wyssani z energii i po prostu życia nie ma w ciele fizycznym.
To jest taka, wiesz,
Aha. Rozumiem.
jak to nazwać, taka fala.
Czyli rozumiem. Czyli nie polecasz tam w ogóle bywać. <laughs>
Znaczy, wiesz, można jechać, zobaczyć, tylko być świadom tego, co się tam dzieje.
Co się tam dzieje. Mhm.
Tak, i jak chcesz koniecznie tam być, to chronić się, po prostu chronić się własną intencją.